Dzień dobry, z tej strony Ola Radomska. Witam Cię, Was w kolejnym odcinku podcastu nagrywanego dla marki Delia, dedykowanego fajnym babkom, takim jak Ty. Dziś poruszymy sobie tak naprawdę temat rzeka, żeby nie powiedzieć ocean. Ja tak naprawdę będę w stanie tylko prześliznąć się po nim, więc mam nadzieję, że dalszą wymianę myśli, nie tylko moich, dopełnimy właśnie w komentarzach i porozmawiamy sobie szczerze i od serca, bo dziś będziemy mówić o rodzicielstwie, o związkach, o partnerstwie, o tym, czy rzeczywiście jest tak, że z rodziną wychodzi się dobrze tylko na zdjęciach. Sami rozumiecie i słyszycie, że są to bardzo, bardzo szerokie tematy, ale mam kilka refleksji, z którymi zgodzicie się lub nie. Nie da się chyba mówić w żaden jednoznaczny sposób o rodzicielstwie, bo wszystkie różnimy się od siebie nawzajem. Mówię tutaj o matkach, nie tylko o ojcach. I różnią się strasznie nasze dzieci. Ja pamiętam porady mojej siostry, kiedy zostałam mamą, że żeby uśpić moją córkę, to przecież wystarczy, że położę ją do łóżeczka i otulę ją pieluszką. Żartowałam wtedy czarno, że musiałabym ją chyba poddusić, żeby przestała płakać i te metody kompletnie się nie sprawdzały, a te ciągłe porównania mnie i mojego dziecka do dzieci koleżanek czy znajomych były naprawdę frustrujące. Nie zapomnę momentu, w którym cieszyłam się, że pierwszy raz od kilku dni udało mi się wydostać pod prysznic bez akompaniamentu ryku mojego dziecka, a wtedy znajoma dzwoniła do mnie i właśnie chwaliła się, że ćwiczy z płytą, wiecie, te treningi na YouTubie i inne takie i wraca do formy, a co u mnie? A ja jeszcze przed chwilą byłam naprawdę zadowolona, że udało mi się umyć włosy i po prostu zgasłam. Dzieci są różne, my jesteśmy różne, realizujemy to rodzicielstwo w przeróżny sposób. Ale są pewne rzeczy, które powinny być uniwersalne. Uniwersalne powinno być przede wszystkim wsparcie. Nie tylko to dla dzieci oraz dla naszych bliskich, ale dla siebie samych. Bo kto nie ma sam zasobów, to nie jest w stanie zaspokajać potrzeb nikogo innego oraz sam dla siebie, mimo rodzicielstwa, powinien być najważniejszy, bo też daję przykład. Schematy, których korzystamy w domu, będą wdrukowaną wersją życia dla naszych dzieci. Więc jeżeli ty, droga mamo, nie zadbasz o siebie i swoje potrzeby, to twoje dziecko wyniesie to z domu. Więc jeżeli motywacja pod tytułem, że ty jesteś ważna, do ciebie nie trafia, to myślę, że taka myśl, pytanie, czy chciałabym, aby moje dziecko funkcjonowało w ten sposób i żyło takim życiem, może skłonić do bardzo ważnej refleksji. Mi w rodzicielstwie przeszkadza bardzo to, że jeszcze chyba nie tak dawno dziecko nie było własnością tylko i wyłącznie matki, która poświęcała większość czasu na opiekę. Dziecko należało do całej wioski, stykało się z różnymi ludźmi, doświadczało różnych rzeczy, rozwijało się pod wpływem różnych bodźców, a te pojedyncze osoby nie były przebodźcowane i zmęczone ciągłą opieką nad dorastającym maluchem, zarówno tym malutkim, jak i tym nastoletnim, który daje popalić.
W swoim rodzicielstwie, po doświadczeniu w ciąży oraz rodzicielstwie tych wszystkich momentów, w których non-stop słyszałam, że teraz to jeszcze nic, jak podrośnie zobaczysz. Kolka to naprawdę mały problem, jak zacznie się ząbkowanie, to zobaczysz, jak naprawdę wygląda rodzicielstwo. Szczerze mówiąc, uwierzyłam to bardzo. Frustrowało mnie te kwestie wypowiadane przez sąsiadki. Wyśpij się teraz, bo potem długo nie będziesz spała. A kto był w ciąży, ten wie, że komfortowy sen nie jest nadmiernie dostępną opcją w tej sytuacji. I pamiętam moje przerażenie jako dopiero początkującej mamie, która ciągle słyszała o tym, że najgorsze dopiero przede mną, kiedy ze łzami w oczach mówiłam: Chryste, jeżeli teraz jest tak ciężko, a za rogiem ma być trudniej, to czy ja mogę wysiąść z tego wagonu, bo już na pewno nie dam sobie z tym rady. I wtedy przysięgłam sobie i staram się to robić, nigdy nie straszyć innych matek, starać się raczej wspierać, doceniać to, co robią i nie częstować ich tymi toksycznymi zdaniami, które właśnie nie wiem, co mają na celu, bo nie przynoszą ulgi ani tej, która to słyszy, i nie wierzę w to, że przynoszą ulgę także tym, które te zdania wypowiadają. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii w tym temacie, bo chyba oficjalnie wiemy, że jest to negatywne i niefajne, a jednak ciągle to się powtarza. Wszystkie ciężarne muszą tego słuchać, mamy małych dzieci są nieustająco oceniane i trochę chyba chciałabym, żeby ten podcast był formą też apelu o tego, żebyśmy zmieniły postępowanie wobec siebie i innych. Wiecie, trochę tak jest, że jak nie umiemy być dla siebie dobre i empatyczne, to potem to wyłazi w relacjach na innych ludzi, bo jeżeli ktoś nie jest pogodzony i szczęśliwy ze sobą, to nie będzie chciał równać do góry do tych, którzy są szczęśliwi i spokojni, a raczej będzie chciał innych zniżyć do swojego poziomu i wmawiać im, że taka jest norma i taka rzeczywistość. Mam nadzieję, że skłoni Was to trochę do refleksji i następnym razem, zanim poczęstujecie jakąś matkę takim niewygodnym tekstem, zastanowicie się dwa razy, czy na pewno to, co powiem, jest warte powiedzenia, czy jest to wartościowe, czy wniesie coś dobrego, czy zrobi dobrze tej osobie, która to słyszy i czy ja naprawdę czuję się lepiej, jak czułam się sama, kiedy częstowano mnie tymi tekstami w przeszłości. Rodzina to jednak nie są przecież tylko dzieci, to także związek. Być może nie powinnam się wypowiadać, bo sama jestem po rozwodzie, ale przynajmniej mogę wyciągnąć jakieś wnioski. Nie tylko moje, ale chyba ogólne, bo przecież nie jest to moja osobista historia. Ale mam takie przekonanie, że żeby rodzina przetrwała, to fundamentem jest dobry związek. Dobry związek, nie taki sielankowy jak z kadrów na Instagramie, tylko taki, który ma twarde fundamenty powstałe przed narodzeniem dziecka i jak najwięcej dbania o siebie nawzajem i samodbania, bo jak jesteś w związku, to dbasz o siebie nie tylko dla tej drugiej osoby, ale przede wszystkim dla siebie samego. Nie wyręczania partnera w tym, żeby zaspokajał nasze potrzeby i podnosił poczucie własnej wartości, bo jeżeli nie masz tego poczucia własnej wartości zbudowanego w sobie, to choćby twój partner dał ci złote góry i diamentowy pierścionek, nie jest w stanie zaspokoić tej dziury. Myślę, że niestety nadal w Polsce bardzo często mamy sytuację, w której to kobiety głównie zajmują się rodziną i dziećmi i nawet jeżeli siedzą na kanapie i w tej chwili nie ogarniają domu, czy nie są w pracy, to mają na swojej głowie tak zwany management rodzinny. Oczywiście mogą liczyć na swojego partnera, aby poszedł z dzieckiem do lekarza, pod warunkiem, że one o tym lekarzu będą pamiętać, umówią wizytę i jeszcze przypomną. Czyli nadal ta praca jest wykonana. W sumie większość zadania, można powiedzieć, bo to jest ta cała logistyka i rozkminianie, jak to zrobić, jest chyba najtrudniejsze. Bardzo fajne jest to, że zmienia się rola ojca w naszym społeczeństwie. Kiedyś tata był osobą, nawet w moim stand-upie żartuję, że jak idziesz na terapię, to się okazuje, że wszystkiemu winne są matki. Ojcowie nie. Bo jak się okazuje, ciężko coś zrąbać, jak się nic nie robi, ogląda telewizję. Bo tak, myślę, wyglądało rodzicielstwo w latach 80., 90. i fajnie, że to się zmienia, że dzieciaki z tamtych lat wyciągają wnioski i mamy do czynienia z coraz większym zaangażowaniem tatusiów. I jeszcze jest denerwująca ta inna narracja dotycząca matek, wobec których mamy ogromne wymagania, jesteśmy bardzo surowi i oceniający. Tatom jest odrobinę lżej. Sama pamiętam, jak szłam na zakupy z dzieckiem w nosidle, nikt się nawet nade mną nie pochylił, czy dam radę te zakupy zanieść, co zrobić z dzieckiem, kiedy się rozpłacze. Kiedy mój wtedy mąż pojawił się z dzieckiem na zakupach, ekspedientki piały z zachwytu. Ja, kiedy robiłam na obiad, zamawiałam pizzę, no to byłam tą leniwą mamą, której się po prostu nie chce i nie ogarnęła. Tata w takiej sytuacji jest po prostu super kolesiem wyluzowanym, który zapewnia dzieciom atrakcję. Bardzo często zdarza się to już również to w momencie, w którym rodzina się rozpada. Szczególnie jeśli dziecko zostaje przy mamie, a tata jest tym weekendowym tatą. Na mamie spoczywa cała ta czarna robota, ogarnianie tej, trudniejszej rzeczywistości i codzienności, a tata bardzo często jest tym weekendowym gościem, który zjawia się, żeby kupić zabawkę, zabrać do McDonaldu. Bardzo jest to smutna rzeczywistość i frustrująca. I z racji tego, że nadal rodzicielstwo i rodzina to temat głównie kobiecy, to myślę, że nic nie zmieni się w tym temacie na lepsze, jeżeli same nie zaczniemy nad tym pracować i nie dbać o siebie w tym rodzicielstwie, żeby mieć zasoby, żeby opiekować się także dziećmi i dojść do wniosku, że nie jesteśmy odpowiedzialni za inne dorosłe osoby, które nas otaczają i naprawdę nie musimy wszystkiego robić i żeby punktem refleksji nie był moment, w którym znajdziesz się po prostu w szpitalu.
Bo myślę, że warto, trzeba o tym pamiętać. Jeżeli ta narracja, że ja jestem ważna, ty jesteś ważna, do ciebie nie trafia, jest trudna, no bo wpojono ci przecież, że dziecko jest najważniejsze oraz że tak naprawdę socjalizuje się nas od dziecka do tego, tak mi się wydaje, że nadal to trwa, że my jesteśmy kobiety od zaspokajania cudzych potrzeb. Że my możemy być ewentualnie szczęśliwe, ale najlepiej szczęściem naszych bliskich. To jest ten, wiecie, mityczny uśmiech bąbelka. Nie wiem, moje się jakoś niewyraźnie chyba uśmiechało, bo to nigdy nie zdejmowało ze mnie przeciążenia ani zmęczenia. I myślę, że to jest bardzo obciążający i trudny moment, kiedy orientujesz się, że tak to wygląda. Ja uświadomiłam sobie kilka lat temu, że zasadniczo nie pamiętałam mojej mamy jako osoby, która nie jest mamą. No to oczywiste, bo poznałam ją po swoim urodzeniu, ale mam na myśli tutaj to, że nie wiedziałam, czym się interesuje, jak chciałaby inaczej spędzać czas, kim była poza tą osobą, która ogarnia mnie, dom, siostrę i pracuje zawodowo. I przyszła mi taka myśl, bo również nie czułam się dobrze i pewnie w tych tematach rodzicielskich związanych z gospodarstwem domowym. I wymyśliłam sobie, że chciałabym być taką mamą, która może i na pewno popełni masę błędów w tych tradycyjnych zadaniach i działaniach codziennych, ale taką osobą, kobietą, z którą moje dziecko, jak dorośnie, będzie spotykało się nie dlatego, że z mamą wypada się spotykać, bo to twoja matka, masz ją jedną, ale dlatego, że będzie mnie lubiła jako osobę, bo będzie wiedziała, bo mam córkę, że mam do opowiedzenia mnóstwo ciekawych historii, że poza byciem mamą miałam mnóstwo innych wyzwań, radości i smutków, żeby ona miała poczucie również, że nie jest odpowiedzialna za mnie i moje szczęście. Bo myślę, że jak jesteście w moim wieku lub starsze, mam na myśli oczywiście niewinne nastolatki zaklęte w ciałach dorosłych kobiet, to doświadczacie tego w swoich własnych rodzinach, że bardzo często w przypadku naszych matek, babć, ta rodzina jest na pierwszym miejscu, na piedestale. I problem trwa cały czas, ale jest szczególnie widoczny w momencie, kiedy dzieciaki zaczynają wyprowadzać się z domu i żyć swoim życiem. A dla tych babci, matek byli absolutnie całym światem i tak naprawdę ich życie tkwi w zawieszeniu od momentu, kiedy ci bliscy się pojawią fizycznie, przyjadą, odwiedzą i trwania w stagnacji, aż to się po prostu powtórzy. Wtedy dochodzi do bardzo wielu trudnych sytuacji. Myślę, że można by tutaj rozłożyć wiele sytuacji konfliktowych związanych z relacjach na linii synowa, teściowa, syn i zięć i tutaj jest bardzo dużo spornych kwestii, a dobrze wiemy, że rodzina potrafi w tych naszych osobistych, partnerskich relacjach mocno namieszać. Dlatego mam taką tezę, jestem ciekawa, czy się ze mną zgodzicie, że kobieta, która zostaje mamą, żoną, nie może po prostu zapomnieć, że kontrowersyjnie jest kimś dużo, dużo więcej. Że nawet jeżeli te role są dla niej najważniejsze, to nie składa się tylko z nich. Że musi pamiętać, jaką dziewczyną była. I nie chodzi mi tutaj o takie dbanie w takim pospolitym tego słowa znaczeniu, że będziemy się teraz malować, szybko chudnąć, bo to też jest wymóg wobec kobiet, że mają określony sposób wyglądać, zachowywać się, a nigdy nie zachowują się i wyglądają na tyle dobrze, żeby doświadczyć ciepła. Zauważyliście to? Jak jesteśmy dla siebie krytyczne? Wynika to pewnie z tego, że jesteśmy krytyczne dla siebie samych i same mamy niską samoocenę i może to, no może nie, absolutnie nie usprawiedliwia, ale wyjaśnia takie wzajemne dowalanie sobie. I myślę, że to wymaga ogromnej zmiany, bo zmiany zawsze zaczyna się od siebie. Bo tak jak wspomniałam, sytuacja twoja rodzinna, czy chcesz, czy nie, będzie definicją normy, nawet jeżeli jest bardzo nienormalna, dla twoich dzieci. Prawdopodobnie twoja córka, świadomie lub nie, będzie wybierać podobnych partnerów do twojego męża, partnera i za ideał albo normę rodzicielstwa uznawać to, jak ty żyłaś, jak ty wyglądałaś, jak ty się zachowywałaś. Ja nie chciałam mieć dzieci, bo bardzo bałam się tego, że rodzicielstwo wygląda właśnie tak, że nigdy nie wychodzisz z pracy, że ciągle masz coś do zrobienia, jesteś sfrustrowana i zmęczona i jesteś jakby na końcu łańcucha pokarmowego rodziny, no bo ty ogarniasz wszystko, a sama ewentualnie zwolnisz, jak się rozchorujesz. Chociaż to i tak stosunkowo rzadko występuje, bo smutne, która z nas z gorączką nadal nie czuwała przy dzieciach, nie odprowadzała ich do szkoły i nie chciała zawalać pracy, no bo przecież ma też dziecko, które może zachorować, a urlopy nie są z gumy i szefowie nie zawsze są wspierający. Dobrze wiemy, że temat, który dzisiaj poruszyłam, a raczej mnóstwo tematów, które poruszyłam, to tematy rzeka. Ja uwielbiam snuć te refleksje i wymieniać się z innymi kobietami ich poglądami i przeglądać się w tym, w jak różny sposób, i to fajne, że mamy taką możliwość, definiujemy swoje rodzicielstwo i to, jak funkcjonujemy w rodzinie. Ja już wspomniałam, że nie byłam najlepsza w tym gotowaniu rosołu i dbaniem o dom, ale bardzo się cieszę, że mi akurat udało się złapać tą równowagę i mogę mieć i rodzicielstwo, i pracę, którą uwielbiam, i obydwie te role, dzięki temu, że nie są rolami na 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nie są w stanie mnie tak bardzo przeciążyć. Zanim moje dziecko doprowadzi mnie do granic wytrzymałości, ja już pakuję się w trasę z występami. Jak już mam dosyć zarywania nocy i intensywności bodźców związanych z ludźmi i sceną, to z przyjemnością wracam tulić moje dziecko. I myślę, że szukanie takiego własnego balansu jest również kluczem do tego, żebyśmy nie zgubiły siebie i były po prostu spełnione i szczęśliwe. Nie tylko dla siebie, to najważniejsze, podkreślam, ale też po to, żeby nasze dzieci miały taki obraz nas, które cieszyły się, że są tam, gdzie są, z tymi, z którymi są i nie miały w obrazie, w głowie wspomnień, kiedy jesteśmy tylko zmęczone, sfrustrowane, nie mamy siły i marzymy o tym, żeby świat się od nas odczepił. I żeby tak nie było, to nie możemy czekać do tego momentu ostatecznego wyczerpania, tylko wiecie, mamy to wpojone, że na odpoczynek trzeba zasłużyć. Słyszeliście to w domach? Słyszałyście to w domach? Ja bardzo często, że nie ma, że takie nic nie robienie czy sprawianie sobie przyjemności to jest w ogóle naprawdę przerost formy nad treścią i bycie absolutnym egoistką. Po pierwsze, nie ma nic złego w bycie zdrową egoistką, a po drugie, nie. Mamy do czynienia dzisiaj z taką skalą zaburzeń psychicznych, depresji, stanów lękowych, że myślę, że trzeba to naprawdę głośno mówić, że odpoczynek nie może być luksusem, nie może być nagrodą, nie może być czymś, na co trzeba zasłużyć. Odpoczynek jest higieną, taką jak mycie zębów. Nie musisz zasługiwać, nie możesz zasługiwać na mycie zębów, musisz to robić, bo od tego zależy twoje zdrowie. I tak samo jest z odpoczynkiem, że odpoczynek w momencie, w którym jesteś już wyczerpana, tak naprawdę nie przyniesie ukojenia. To trochę taki schemat jeszcze znany z wielu domów, że pracujemy bardzo ciężko przez cały rok, nie mamy na nic czasu, a potem wybieramy się na urlop, na przykład nad Polskie Morze, żeby wśród gotowanej kukurydzy, orzeszków w karmelu i straganów przez 2 tygodnie w tłumie próbować odbudować zasoby, na których wyczerpanie pracowaliśmy latami, co w przypadku takich wyjazdów z dziećmi sprawia, że wracamy chyba jeszcze bardziej wyczerpani i marzący o pracy, marzący o tym, żeby odpocząć w pracy. I myślę, że jest to straszne. To samo dbanie jest również bardzo ważne z perspektywy naszych związków, dlatego że związek to jest ciągły proces i ciągła praca. Nie można założyć, tak jak chyba jeszcze długo, nawet myślę, że to jeszcze występuje, mężczyźni zakładają, że no jak już jest, wiecie, zaobrączkowane, no to temat z górki, że nic tu jest jakby nie jest pewne. I robi się to dbanie o siebie, robi się też z miłości nie tylko do siebie, którą mam nadzieję, że macie, pielęgnujecie, ale też z miłości do partnera.
Życie płynie szybko, my się zmieniamy. To oczywiste, że nie jesteśmy po kilku latach w związku z tą samą osobą, z którą się wiązaliśmy, ale myślę, że takie dbanie, żeby być ciekawym, myślę, że to dobre słowo, zdrowym i szczęśliwym człowiekiem jest obowiązkiem dla nas samych, ale też doskonałym prezentem dla tej osoby, z którą dzielimy życie. Bo każdy chciałby być w związku z szczęśliwą, poukładaną osobą, w związku, w którym możemy razem coś budować, a nie czekać, aż coś ktoś naprawi i zrobi coś za nas. Co myślicie o tematach, które poruszyłam? Macie ich dużo do wyboru, więc mam nadzieję, że dyskusja będzie o rodzicielstwie gorąca. Przypominam jednak o tej złotej zasadzie, którą staram się rozsiewać po świecie, żeby nie zapominać o życzliwości dla siebie samych i dla innych, na przykład komentujących ten podcast, żebyśmy dla siebie były bardziej wyrozumiałe, a mniej oceniające, bo chodzimy tylko w swoich własnych butach. Mam nadzieję, że spotkamy się w dyskusji pod tym podcastem. Dajcie znać, czy odcinek się Wam podobał i zapraszam na kolejny. Pozdrawiam. Ola Radomska.